Onego czasu Jezus wyszedł przez granic Tyru, przez Sydon, przyszedł nad Morze Galilejskie poprzez granicę Dekapolu. I przywiedziono mu głuchego i niemego, prosząc go, aby włożył nań rękę. A wziąwszy go na bok, z dala od rzeszy, włożył palce swoje w uszy jego, a śliną swą dotknął języka jego i wejrzawszy w niebo westchnął i rzekł do niego Efeta, to znaczy otwórz się. I natychmiast otworzyły się uszy jego i rozwiązały się więzy języka jego i mówił dobrze. I rozkazał im, aby nikomu nie powiadali. Ale im więcej im nakazywał, tym więcej jeszcze rozgłaszali i tym bardziej zdumiewali się, mówiąc, dobrze wszystko uczynił i głuchym sprawił, że słyszą i niemym, że mówią. Tyle słów Ewangelii Świętej przeznaczonej na dzień dzisiejszy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, najpierw jedno ogłoszenie. Za 2 dni, we wtorek, przypada największa uroczystość maryjna w roku, wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, ciałem i duszą wzięta do nieba, a zatem msza tutaj śpiewana o godzinie 10. Podczas tej mszy będzie też miała miejsce ceremonia przyjęcia pierwszej komunii świętej, a po mszy świętej adoracja Najświętszego Sakramentu ze śpiewem litanii loretańskiej. To tyle, jeśli chodzi o ogłoszenie. Drodzy wierni, dzisiaj w dzisiejszym czytaniu lekcji ze świętego Pawła pojawiają się te słynne słowa, które arcybiskup Lefebvre uczynił swoją tarczą i swoim herbem, i swoim godłem. Przekazuję to, co otrzymałem. Tradidi quod et accepi. Przekazuję właściwie tylko to, co otrzymałem. Nie wybieram z tego, co dostałem, nie powiększam tego depozytu i go nie zmniejszam. Dokładnie przekazuję to, co żem dostał po wcześniejszych pokoleniach. Wiara, czyli takie rozumowe przylgnięcie na podstawie autorytetu Bożego do wszystkich praw przez Boga objawionych i przez Kościół podanych do wierzenia. Taka jest definicja cnoty teologicznej wiary. A zatem to rozumowe przylgnięcie do tych prawd wiary jest to fundament całego życia chrześcijańskiego. W jakim sensie fundament? Człowiek jest, można powiedzieć, taką larwą, takim czerwiem w świecie duchowym. Nie ma jeszcze ani oczu, ani uszu, ani czułków, żeby się zorientować w światach ducha, w tych rzeczywistościach, które człowieka przerastają, a które stanowią, są, można powiedzieć, no właśnie po raz drugi już fundamentem całej rzeczywistości. Prawdy o Bogu, prawdy o światach anielskich, prawdy o przeznaczeniu człowieka, o stworzeniu świata, o sądzie i tak dalej, to są wszystko prawdy objawione. Człowiek jest jak ta dżdżownica, można powiedzieć, w Tatrach, na hali gąsienicowej. Kto był, ten wie. Piękne widoki. Ci, co mają oczy, widzą piękno, widzą cały świat. A te robaczki w trawie, pełznące i żujące tą ziemię pracowicie, one nie zdają sobie z tego sprawy. Dla nich tych świata nie ma. Nie ma Koziego Wierchu, nie ma Kościelca, nie ma żadnych innych widoków przed nimi. Jest tylko ta trawa i ta ziemia, którą żują. I tak jest z człowiekiem w rzeczywistościach duchowych. Wiara Nie na darmo przyrównywana jest do jakiejś pochodni dla stóp, dla przewodnika w ciemności. Żyjemy w ciemności. Co prawda święty Paweł mówił, noc już się posunęła, dzień się już przybliżył. Widać już światło na horyzoncie, światło nadziei, gwiazdę zaranną, Najświętszą Maryję Pannę, która poprzedza swoim blaskiem wschód słońca wschodzącego z wysoka, Jezusa Chrystusa. Ale jeszcze jest to nie noc, jeszcze jesteśmy ślepi. Dlatego tak ważne jest, by ta wiara, depozyt wiary, która jest naszą mapą po rzeczywistościach duchowych, która jest naszym tłumaczeniem tej rzeczywistości, której ani dotknąć, ani zważyć się nie da, która mówi o naszym początku i naszym końcu. Dlatego tak ważne jest, by ta mapa, by ten traktat, ta wiedza o świecie, wiedza o drodze do Boga została przekazana nienaruszona, bez żadnych dodatków i bez żadnych odejmowań. Bo inaczej pobłądzimy beznadziejnie. Człowiek ślepy nie znajdzie sam drogi, musi mieć przewodnika dla stóp. Tym przewodnikiem, tym psem przewodnikiem, można powiedzieć, jest ta wiedza, którą Kościół przechowuje. Wiedza, która płynie z objawienia, to jest rozumowym uznaniem prawd objawionych. Nie doszliśmy do tego własnym mniemaniem, własnymi sylogizmami czy rozumowaniem. Dane nam było to z wysoka. Zadaniem Kościoła i katolików jest przechowywanie tej wiedzy dla innych, przede wszystkim dla następnych pokoleń. By oni mogli dojść do nieba ścieżką, której nie widzą, ale w którą ufają, w której pokładają nadzieję i wiarę. Wierzą, że dojdą do nieba, zaufali, złożyli swoje życie w rękach swoich poprzedników. Zaufali w sposób absolutny, totalny, bo stawką jest życie duszy, dalsze życie duszy, dalszy los duszy nieśmiertelnej. Cała wieczność jest stawką. Dlatego przekazuję wam, co otrzymałem i nic więcej, i nic mniej. Ani grama, można powiedzieć. Człowiek, powtarzam, jest larwą, jak ten czerw w drewnie. Żuje i w tej swojej ciemności nazywa to swoim światem, jakże bogatym i zróżnicowanym. Człowiek bez wiary jest jak ten ślepy, jak ten głuchy i niemy. Nic nie słyszy. Ktoś, szatan albo choroba zamykała mu uszy, nie pozwalała usłyszeć czego? Dobrej nowiny, wiary. Wiara rodzi się ze słuchania. Jest to narracja, jest to opowieść o Bogu przede wszystkim. Prawdziwa opowieść, nie jest to jakaś bajka, którą tak często potępia święty Paweł, w tym sensie właśnie zmyślonych, jakichś fantastycznych, nierealnych historii. Nie jest to bajka, nie jest to czczy wymysł, jest to wiedza o tym, jak dojść do Boga. Kto słucha się swojej wiary, tego, co wiara mu objawia, idzie krok po kroku dokładnie za wskazaniami. I mimo, że jest ślepy i głuchy i niemy i nie zdaje sobie sprawy, co go otacza, tak naprawdę dojdzie do nieba, bo ma przepis. 3 kroki do przodu, 2 kroki w lewo, 3 kroki do przodu, krok w tył, krok w prawo, jesteś u celu. Słuchaj się tego przepisu.
Ten niemy i głuchy jest symbolem ludzi bez wiary, tych, do których wiara nie dochodzi. Grzech śmiertelny przede wszystkim zatyka uszy, uszy rozumu, uszy duszy. Grzech śmiertelny nie chce się zgodzić na prawdy wiary, bo te prawdy wiary są mu niewygodne. Bo elementem prawd wiary jest chociażby dekalog. Jest to całe prawo moralne mówiące nie cudzołóż, nie zabijaj, nie mów fałszywego świadectwa i tak dalej, i tak dalej. A przecież ludzie tkwiący w grzechu śmiertelnym nie chcą, żeby im wypominano, że są w grzechu. Chcą, by świat ich zapewniał, że dobrze, że nie będzie tak źle, że wszystko jest w porządku, że robią dokładnie to, co wszyscy inni wokół, więc jakże to może być błędne? Chcą, by ich sumienie było uciszone. Tymczasem wiara kole sumienia. Gryzie, zmusza do jakiejś reakcji, zmusza do czegoś, no właśnie do tego postępowania w ciemnościach. Naprzód, zaufaj i idź, zrób ten krok w ciemność, a nie spadniesz, nie przewrócisz się. Kiedy Chrystus uzdrawia tego głuchego i tego niemego, kiedy rozwiązuje się jego język i może mówić, ludzie zauważają, że zaczyna mówić dobrze. Nie tylko, że mówi, ale mówi dobrze. Można powiedzieć, trochę rozszerzając, mówi dobre rzeczy. Jego język nie został rozwiązany po to, by mówić złe rzeczy, żeby mówić kłamstwo, nieprawdę. I znowu człowiek, przez którego uszy, które są otwarte czy czyste poprzez życie w łasce uświęcającej, uszy duszy, słuch serca. Człowiek, który słyszy prawdy wiary, może mówić dobrze. Może mówić dobre rzeczy, właściwe rzeczy we właściwym czasie. Może napominać swoich bliskich, wie co powiedzieć, wie czego nie mówić, wie co jest prawdą i fałszem. Fałszu się wystrzega, prawdę wzmacnia całym sobą, całym swoim życiem i całym swoim, nazwijmy to, autorytetem. Natomiast ci, którzy mają uszy zatkane, ich słowa, ich opinie, ich sądy o świecie są jak piasek, jak pył. One nie mają żadnego znaczenia. Gadają, co im ślina na język przyniesie. Mówią rzeczy, które nie są ważne. Nawet jak przypadkiem powiedzą prawdę, to i tak sobie nie zdają z tego sprawy. Chyba że uważają, że wszystko, co wypłynie z ich ust, jest prawdą, jedyną prawdą i ostateczną prawdą. Wielu takich zarozumialców też znajdujemy wokół siebie. Ale powtarzam, człowiek, który nie ma wiary, a wiara rodzi się ze słuchania. Człowiek, który nie nachylił ucha na głos nauki Chrystusowej, tej czystej, nieskażonej, przekazanej tak, jak ją otrzymano wcześniej, od wcześniejszych pokoleń. Ten człowiek, jego życie, jego język jest jak piasek. Jest jak taki szum tła, jak te samochody przejeżdżające co jakiś czas. Coś tam brzęczy, bzyczy, szumi, ale jakie to ma znaczenie? Jakie znaczenie mają te systemy filozoficzne, chociażby się ocierały o prawdę, chociażby czasami dotykały tej prawdy, kiedy one same zbawić nie mogą. Jakie mają znaczenie te wybory polityczne, te godzinne, wielogodzinne debaty o tym i o owym i o tamtym, jeśli one nie mają żadnego znaczenia z punktu widzenia życia duszy nieśmiertelnej, z punktu widzenia życia światów duchowych, a przede wszystkim z punktu widzenia samego Boga w Trójcy objawionego. Jakie znaczenie ma to mielenie jęzorem, to ciągłe, nieustanne wrzucanie słów na wiatr? Żadnego.
Natomiast człowiek, który nakłania chętnie ucho ku naukom Chrystusowym, który swoje serce, że tak powiem, utożsamia z tym, co usłyszał, poprzez praktykowanie cnót i tak dalej, i tak dalej. To jest człowiek, który mówi dobrze. Zaczyna może po raz pierwszy w życiu, zaczyna mówić dobrze. Jego słowa są balsamem na duszę innych. Koi ich serca. Strapionych pociesza, nieumiejętnych poucza, wątpiącym dobrze radzi i tak dalej, i tak dalej. Nie rzuca słów na wiatr. Takich ludzi warto słuchać, choćby nie mieli talentu oratorskiego, choćby się jąkali, choćby się zacinali co drugie słowo, ale te słowa mają wagę, bo nie są ich. Wiara rodzi się ze słuchania, wiara, no właśnie, rozprzestrzenia się przez język. Ludzie w łasce uświęcającej, ludzie, którzy postępują za prawdą objawioną, to są ludzie, których warto słuchać. I jeszcze na sam koniec wróćmy do początku, można powiedzieć. Tradidi quod et accepi. Przekazuję, co sam otrzymałem. Dbajmy, ze wszystkich sił dbajmy, by nie dodawać nic od siebie. Żadnych prywatnych objawień, żadnych głupot, które nam przyjdą do głowy, a które pomylimy z jakimś pragnieniem serca czy wołaniem Ducha Świętego. Żadnych fantazji na temat religijne, bo nam się wydaje, bo mi się zdaje, bo ma być tak. Żadnych półpraw, które jednym uchem usłyszałem, drugim gdzieś tam wypuściłem. Plotek powtarzanych przez 1000 języków, które w końcu do mnie dochodzą i przyjmowane jako prawda objawiona. Tych wszystkich głupot, tego wszystkiego śmiecia nie słuchajmy i nie dawajmy innych. Jeśli chcecie otworzyć swoje usta w ważnej sprawie, niech to będzie Boża sprawa, a nie kolejna opinia. Opinii na tym świecie jest mnóstwo i one wszystkie prowadzą w jedno miejsce, do piekła. Gardziel piekła jest nienasycona, pomieści wszystkich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.